Chciałam być bardzo dowcipna, ale nie wiem, czy mi się to uda.
Po co mnie wołałaś? Nikt mnie tutaj nie zapowiedział.
Ale chciałam wam powiedzieć, że o kobietach się zawsze mówiło, żeby niech robią filmy, ale takie małe, skromne, na dwóch aktorów, festiwalowe kino. Tymczasem się okazuje, że mamy szansę jednak zdobyć box office'y też i zrobić wysokie budżety. I dlatego chciałam powiedzieć, że kobiety potrafią i kobiety potrafią być solidarne. Dlatego zaprosiłam też tutaj Dodę, która jest moją producentką i z którą razem stworzyliśmy ten film. Przede wszystkim dziękujemy bardzo Państwu, bo bez Was nie będziemy mogli robić dalej filmów. Się wzruszyłam, kurde, będę płakać.
Jezu.
Dziękuję, kochani, bardzo.
Mogę coś powiedzieć, czy nie? Może nie, no dobrze, to dziękuję. Nie, dobrze. Czy nie?
Dziewczyny, zostawiłyście trochę drogocennej biżuterii.
Sprawdzimy zaraz, co jest w środku. Gratulacje dla całej ekipy.
Oczywiście, gratulacje ogromne.
Czekamy na więcej.
Mhm.